Panie i panowie, wracamy na stare śmieci, czyli do Fortnite'a. Tak szczerze, zastanawiałem się, jak do tego doszło. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Jak ja się czuję, jak dwa, trzy lata temu nagrywałem na swoim kanale gameplaye z Fortnite'a, tam chyba były trzy filmy i tak, e, tak się stoczyłem, że dzisiaj znowu do, wracam do Fortnite'a. Wy możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję na tym kanale. Z takiego powodu, iż wracamy do starych czasów, będzie jeszcze jedna seria, to już akurat będzie seria, która pojawi się prawdopodobnie w wakacje. Znaczy, w wakacje będą dwie, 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 dwie różne serie. Będą nagrywane... Postaram się, żeby regularnie, że raz tak, raz tak, albo dwa razy to, dwa razy... Gościu, co ty robisz? To będą dwie serie. Jedna seria będzie taka bardzo nostalgiczna. Mm, pewnie ją niektórzy z was pamiętają, może niektórzy nie. Nie wiem, nie obchodzi mnie to. I jeszcze będzie jedna seria. To seria akurat będzie dosyć fajna, bo to będzie z serii e, takiej apokalipsy zombie. Ona jest dosyć stara, ma raczej większość z was wie, o co mi chodzi. A jak nie wiecie, to macie problem. Dobra, bierzemy shotguna. Powiem wam, że ja się tak głupio teraz czuję, że ja nagrywam tego Fortnite'a. Boże święty, jeszcze jakieś enkodowanie, przeciążenie mam na filmie. Boże, naprawdę nie możecie jakoś nie utrudniać mi życia dzisiaj. Dzień dobry. Czy są tutaj jakieś bambiki, których mogę zabić? Dobra, łatwo. Ja stąd znikam. To nie dla mnie, Fortnite nie dla mnie. Masz ogień, pal się, pal się, pal się. O, klucz. Jej. Spalisz się żywcem? Fajnie by było. O, dziękuję. Ja sobie to wezmę chyba. No, ale co ty robisz? A bo to z, z tej strony strzelasz, o Boże. Dobra, gościu, poczekamy sobie tutaj chwilkę. Ja sobie wezmę broń swoją. Naprawdę, gościu, daj mi spokój. Poczekaj, jeszcze to musiałbym wypić. O, pięknie. Zaraz sobie taką bombę strzeli. No. Dziękuję. Teraz się napijemy. Wiem, nie ma majma, nie musicie mi tego przypominać. I teraz ważne pytanie. Czy mam się schować, czy iść zabić jakieś bambiory kolejne? Bo to byłby bardzo dobry pomysł. Taki wyśmienity. O, i tam widzę chyba jednego. Tak, jest tam jeden. Idziemy, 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 idziemy. Idziemy. Jest ich dwóch! Jeszcze lepiej! Dobra. No i łatwo z nim. Widzicie, jaki ze mnie koks?
Broń. Dobra, tutaj coś jest sensownego. Mogę sobie wziąć tą amunicję z wielką chęcią. Mm, chyba tyle. Dajmy sobie tutaj to coś. E, o, czy idziemy po kartę? Tak szczerze nie chce mi się. Ale pójdę. Dobry. Witaj. Czy chcesz, czy pragniesz szkolić się we własnym, czy we władaniu mocą, aby powiększyć swoją siłę? Nie. Gdzież to ja mógłbym teraz pójść? Po klucz. O, jak fajnie. Oj tak, Fortnite. Siema. Dawaj, tańczymy Fortnite Default Dance. Dawaj, gościu. Tańczymy. Nie chcesz? To masz tęczę. Co ty robisz, gościu? Czekaj. O, kiwnę ci. A, łatwo z tobą. Mówię wam, ja go, po, ja go pokonam. Będziemy razem w jeden v jeden i go pokonam. Mówię wam. A nie tak, że ja nigdy nie wygram w Fortnite. Dobra, jest D M R, jest dobrze. O, jeszcze potki sobie wypiję. Zaraz sobie tamto wezmę. Mm. Weźmiemy to coś. Weźmiemy tak, tak, tak. Na świeżym powietrzu się napiję. A co mi tam? Może lepiej nie? Może kogoś słyszałem, widziałem? Tam jest bańka osłona, ja jej nie potrzebuję. Nie wiem, kto w ogóle jej używa. Jak pod tym filmem będzie, nie wiem, dużo wyświetleń, dużo łapek w górę. Wiem, że ostatnio mi zasięgi padły w dół, ale jak będzie dużo wyświetleń, to jeszcze nagram kiedyś Fortnite'a. Kiedyś, czyli w najbliższym czasie. I to tak no joke. Sobie wejdę. No, mogę tu wejść? Mogę. O, tu coś jeszcze jest. Cóż z tego mi wypadnie, koleżko? To. Dobra. Ja nie umiem oznaczać rzeczy. No, ja nie chcę broni oznaczać, ja chcę... O, pięknie. Yy... Łe, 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 łe. Beczki osłony nie chcę. Mityczne... <gasps> Ile to bije? To... Czekaj, ile to... dwadzieścia dziewięć. To dobra, ja to chcę. Nie w tą. Boże, czekaj. Tu! Na... Po co mi ten lód? Po co? Po co mi ten lód? O! Czego nie trafiłem właśnie?
Ty, dobra, ja myślę, że przez chwilę, że jest bambikiem z mistrzem komarem. Z mistrzem komarem bym przegrał. O, biją się. Biją się bambiki, biją się. Ryba! Łyba! Siema łyba! Dobra. Pięknie, dwa fragi mam. Nie, w sumie cztery. Dobra, idziemy tutaj. No, teraz jesteśmy na lodzie. To teraz może to się jakoś przydać, że lód na lodzie, który jest na lodzie, bo jest na lodzie. O, a tę skrzynię otworzę? Otworzę, otworzę. Pięknie. Kolekcjoner łupów, pięć skrzyń. Ja myślałem, że jakieś otworzyłem z piętnaście tutaj, ale okej. Super doładowanie. Czy to jest ten wybuchowy? Tak, to jest wybuchowy. O i cudownie. Teraz będę miał wina, mówię wam. Ty, pięknie. Dobra, podoba mi się ta broń. Tamten co, dalej stoi, czy co? No ja jestem ślepy. O. Anonimowy dwa dziewięć jeden. Dobra, tutaj jest jeden bambior zabity. Ja to się czasami zastanawiam, czy ja przypadkiem nie gram na botach. Tylko jak mi tutaj... O nie. Jak mi tutaj za jakie, za, zaraz jakiś gościu weźmie... Czy ja mogę skoczyć jak normalny człowiek na to coś i się nie denerwować? Eee... No i nie ma nikogo. Czemu tutaj nikogo nie ma? Czemu? Dlaczego? Po co? Dobra, miazgę robimy. E, czy ty możesz? Dobra. Teraz tak, tego nie wezmę. O nie. Weź mi przeładować broń, proszę. Koleżko. Koleżko. No ty! Dobra. Co to jest? Jakiś blaster. Nie chcę blastera żadnego. Takie coś zrobimy. Teraz sobie przejdziemy. Ja sobie z tego tak naprawdę wezmę tylko... Otworzę tę skrzynię. Wezmę sobie tego slurpa, ślurpa, nie wiem jak to się nazywa. To o, to coś. Sok siorby, o siorba. Dobra.
Oj, oj, oj. Oj, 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 koleżko, my tak nie gramy. My tak się nie bawimy. Daj mi spokój. Dobra, dał mi spokój. Albo to ja jemu, nie wiem. Jedziemy na dół. Co? Dlatego właśnie kocham Fortnite. Wiecie co? Ja, ja chcę sobie obejrzeć to, czy tutaj gdzieś jest ten Ghost Rider. Nie no, wątpię, ale no. Obserwuj. Następny gracz. No ładuj się. Nie. Nie. Są tylko dwie osoby? Ty, są tylko dwie osoby. No dobra, okej. Więc co, ja wam dziękuję za oglądanie. E, no, jak będziecie chcieli jeszcze jakiś film z Fortnite, to to nie wiem, piętnaście łapek w górę, może no coś koło tego i zobaczymy. Jeżeli pod tym filmem jednak faktycznie będzie przeważać, nie wiem, liczba łapek w dół, to już nigdy w życiu nie nagram Fortnite'a. Więc co, chyba to tyle. Trzymajcie się, do usłyszenia. No i cześć.